Anko, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać, jak się podróżuje po Filipinach, bo to jest szaleństwo. O, mniej więcej widzicie, jak to wygląda. Tak wam pokażę. Z tyłu, w tą stronę i na zewnątrz. No, mi się udało załapać na ostatnie e, miejsca siedzące, praktycznie chyba trzy zostały, także mam fuksa. Jest totalny rozpiździel. Jadę z Dumaguete do Bacolod. Podróż trwa sześć godzin. Cena biletu dwieście osiemdziesiąt, e, dwieście sześćdziesiąt osiem peso, przepraszam. No i jest, kurde, masakra, nie? Słuchajcie, Mario zabije cię normalnie, jak tam dojadę. Coś ty mnie wrobił, człowieku. Ale okej. No, także tyle, nie? Krótka relacja z autobusu i z podróży po Filipinach. Piękne widoki są za oknami, jak zawsze na Filipinach, ale w takich warunkach trochę ciężko jest je podziwiać, no ale spróbujmy. Wystarczy. Dwie laski siedzą obok mnie, wymiękły, nie? Tutaj o, patrzcie. Wymiękły, nie? Ja też wymiękłem. Leżałem, leżałem, siedziałem, zdychałem tak jak one przez godzinę ostatnią. A teraz mnie wzięła wena do tego, żeby coś e, pogadać na wizji YouTube'owej i pozdrowić Polskę. No i tyle, słuchajcie, no. UcieczkaDoRaju. Podróż. <laughs> Podróż życia. Całe życie to podróż, jedna wielka podróż, nie? A po Filipinach jest jeszcze większa. Bo to dziki kraj i dzicy ludzie. Ale nie ma nic piękniejszego niż dzikość. Dzikość serca. Nie wiem, czy widzieliście ten film Lyncha. Polecam. Okej.
Atmosferę autobusu. Jaka by nie była, taka by nie była, ale jest taka, jaka jest, cokolwiek to znaczy. Okej, słuchajcie, ucieczka do raju. Pozdrawiam wszystkich.
My sweet thing, we will find a way, a way out of my bed. Once in my life you decided to stay. It was the best morning I ever had. You stroke my back with your hair. It reminds me of last night. We started the evening at this small cafe. Before we get blinded by the light, talking to everybody your word. I had none, but I felt fine. Tumbling through the night like summer rain. I believe in you will shine. My sweet thing, we will find a way.
Buko, ma'am, buko. Buko juice, tubig itlog. Buko, ma'am. Buko, dai. Buko juice, tubig itlog. Buko dong.